O nie!
W dzisiejszym dniu wybieramy się na spływ kajakowy Dunajcem. Także no, czeka nas fajna przygoda. Przez Pieniński Park Narodowy będziemy płynąć. Także przełomem Dunajca. I zapraszamy na fajne ujęcia. Myślę, że pewnie coś nagra. A ja zmontuję.
Dzisiaj płyniemy rzeką Dunajec. Jest to spływ kajakiem. W takich warunkach jeszcze nie płynęliśmy. Wypływamy z miejscowości Sromowce Niżne, a dopływamy do Krościenka. Zobaczymy, czy uda nam się nie wywalić. Nie no, uda się na pewno. Chociaż fale są grube.
Nawet tak fajne nie mów.
O, o. Jak wrażenia po pierwszych 2 kilometrach?
2 kilometry przepłynęliśmy?
Tak, prawie.
Bardzo fajnie. O jakiś...
O, o, uwaga.
No fajne. <laughs> Przepraszam.
O, o, uwaga, tutaj też.
Coś jest?
Nie wiem. O, nie, po lewo.
Po lewo w sensie mówisz, gdzie przeszkoda, tak?
Nie, mówię, gdzie masz płynąć. Płyń za nią, bo jej dobrze idzie.
Straszna to wszystko
O, o, uważaj. Patrzcie, jakie są... Bardzo... No, wpływasz totalnie w... Aha, bo to wszystko jest takie. Ale to nie jest takie straszne, nie? O, o.
O nie! O nie, Łukasz, no! O nie! Nie, telefon mi się zalał.
Co?
No dobra, ale on jest wodoodporny, no.
Jest?
Był no nie jest?
Telefon?
No tak.
No dobrze.
Poza tym no chlapnęło na niego tak, wiesz. Jak widzieliście, chociaż później upuściłam kamerę. No, trochę nurt był duży. <laughs> I nam się nalało do kajaka.
Górą.
I siedzę teraz <laughs> w mokrej kałuży.
Ty nagrywaj.
Łukasz też. O, <laughs> miejmy nadzieję, że teraz nam się nie naleje.
Nagrywaj.
Uważaj, w lewo, z lewej strony płyń. Nie wpływaj w to specjalnie. O, takie właśnie są. Kto tam tak krzyczy?
Dobrze jest.
O, o.
Nagrywa ktoś?
Tak.
My ten ponton zmylił troszkę.
Aha.
Jak ma już góry? No, tam się w ogóle fajnie.
Nie, nie.
Nagrywasz?
Tak.
No to słabo.
No. I co teraz? Musisz...
No dobra, ej. Przepłynęliśmy już 9 kilometrów.
Zaraz płynie.
O, o. Mam się na bank. Co teraz? Ej, co teraz? Wleje nam się. Nie, nie ma tragedii aż takiej.
Lało się? Nie.
Nie. Tak spokojnie było.
No nie wiem, jak to lało. Tam by było nie to lało. O, nie dobrze, nie dobrze, nie dobrze, nie dobrze.
Co ty robisz? Uwaga, nie tylko siedzę w kałuży. O, kaczka leci, widzę.
Leci tak, zobacz.
Widzieliście? Chyba tak. Nie tylko siedzę w kałuży wody, ale również zaczął padać deszcz.
Slow trochę.
<laughs> Pierwszy raz od czasu, jak przyjechaliśmy w góry, była taka bardzo ładna pogoda. Mimo tego, że wszędzie pada deszcz podobno w całej Polsce. No, także płachta mi się nie przydała w górach, jak wędrowaliśmy.
O.
Bociek leci.
To nie bociek, to nie bociek, to czapla.
To bociek.
Nie.
Widzicie?
To czapla jest.
No, słabo widać. Plandeczka nie przydała mi się w górach, jak wędrowaliśmy, ale przydała mi się na kajaczkach. Nie płyń tutaj, w lewo, w lewo.
Prawą płyną. Pisacy.
Aha, no to fajnie. No dobra, ale ty płyń w lewo, bo tu wpłyniesz w ten nurt zaraz.
A, dobra, ale musimy płynąć chyba lewą stroną, bo tam coś jest, kamienie jakieś.
No mówię.
Płyną.
No dobrze, no to płyń. Bo generalnie pan, który nas tutaj przywiózł, mówił, żeby płynąć za flisakami, jeżeli nie wiemy, gdzie płynąć, no bo oni nie władują się w żaden nurt.
Nie wiem, coś tam.
I w sumie to jest prawda.
Skały się nie ładują przede wszystkim.
I w skały, tak, bo oni już znają tutaj drogę, jak płynąć. No a teraz wyprzedziliśmy jedną z łodzi, ale jest okej.
No dobra, bo...
No i teraz płyniemy. Na nie?
Nie.
Tak było już na granicy.
Mhm.
Ale tam skaczą.
Chyba przestało padać. Ogólnie polecamy spływ Dunajcem. Jest bardzo fajnie. Nie da się nudzić.
Nie da się. Ja nie puszczam wiosła. Ale dla osób takich bardziej wprawionych to kajak, a tak to można wziąć jakiś ponton z większą ilością ludzi, nie?
Można wziąć ponton z instruktorem.
Tak.
Wtedy płynie z wami instruktor i sobie chillujecie.
Albo tratwę flisacką.
Albo można właśnie płynąć na tratwie, tak, na takiej flisackiej tutaj.
Po których małpujemy. <laughs> Trasę.
Widać ją prawie przez całą drogę, jak płyniemy, więc na pewno będziecie wiedzieli, o co chodzi.
Kaczka ten dryfuje.
Dopływamy już powoli do bazy.
Deszcz leje.
Tak, trochę się rozpadało. Jak oceniasz spływ Dunajcem?
No jest chyba najbardziej malowniczo i najbardziej hardkorowo, jak kiedykolwiek płynąłem rzeką. Ale fajnie, fajnie. Jeżeli ktoś nie czuje się na siłach, to spokojnie pontonem to na miękkości. Instruktor tam wszystko zrobi.
Polecamy, jesteśmy cali mokrzy, ale i tak jest fajnie.
Z każdej strony nas atakują. I z góry, i z dołu.
Tak, pada deszcz, a przez to, że nam się nalało na samym początku,
No tak w połowie.
no,
Po 6 kilometrach. 12.
to niestety siedzimy w wodzie. Widzimy już naszą flagę Fun Race, gdy płynęliśmy. Mniej niż 2 godziny, chociaż była mowa, że dwugodzinny spływ nawet z hakiem chyba.
Aha.
Czas 1 godzina, 50 minut i 37 sekund.
O! A, czas 1 godzina 59 minut, czyli jednak 2 godziny.
14,00 km.